Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmiku. Po tytule już widzicie, że będziemy tworzyć nowe OC, ale to nie ja będę wybierać design tej OC, tylko KOKO. Ona się tu patrzy, bo tutaj mam sposób, żeby ją przekonać, żeby mi pomogła w filmiku. Przekupiłam ją serem. Zasady są bardzo proste. Daję KOKO do wyboru trzy opcje na karteczkach. Na każdą z karteczek położymy serek i KOKO wybierze jeden z trzech serków, znaczy się ona pewnie wybierze wszystkie trzy, ale uznajmy, że wybrała to, które wybierze jako pierwsze. Ona się dalej na to gapi. Zasady są proste. Myślę, że możemy zaczynać. <laughs> Mam karteczki i na tych karteczkach napiszemy wybór do płci, do koloru skóry, do typu ciała, wiecie, czy jest szczupły, czy jest większy, <laughs> czy jest umięśniony, nieumięśniony. Będziesz to wybierać wszystko. Do koloru włosów, jakiś tam jej dam do wyboru, kolor oczu jej dam do wyboru i styl ubierania się, czy coś jeszcze. <laughs> Jak mi coś jeszcze fajnie do głowy, to zapiszę. W tle coś będzie tupać, to jest to KOKO. Mam ją w pokoju. Dobra, zacznijmy może od płci. Kobieta. Dobrze napisałam? Mężczyzna. Tak się pisze! To jest głupie słowo. Żeby wiedziała, co wybiera, bo na pewno to przeczyta. To wybiera tutaj płeć. To będą jej wybory. Dajmy jej to wybrać, bo ona już się nie może doczekać. Tutaj chodź, no. Siadaj. KOKO, będziesz wybierać płeć. Przeczytaj sobie, widzisz płeć. Tu jest mężczyzna, KOKO. Tu jest kobieta. Mężczyźni, kobiety. Zostaw to. Jeżeli będziesz chciała mężczyznę, to musisz zjeść ten ser. Jeżeli będziesz chciała kobietę, to będziesz musiała zjeść ten ser. Do you understand? Chyba understand. Jesteś gotowa do wyboru? <laughs> No, wybieraj. Masz. Mężczyzna. Widzowie, nowa OC to będzie mężczyzna. Dziękuję za udział w ankiecie, KOKO. Czekaj, zaraz przyjdę ci z nowym wyborem. Kolejny do wyboru to będzie postura. Robimy oczywiście mięśniaka. Robimy normalny. Normalny, wiecie, o co chodzi. Chudy i ostatni. Jak to napisać, żeby nikt się nie przyczepił do mnie? Tęgi. Taki misiek. Chodź znowu na swoje miejsce tam. No, siadaj. Patrz, słuchaj. Teraz wybierasz posturę. Posuń się trochę tutaj jeszcze bardziej. No. Chudy, tęgi, normalny i mięśniak. Rozumiesz? Chyba tak. Proszę wybrać. Czy ty zaczynasz za każdym razem od prawej strony? Ale wybór dobry. Wybrała mięśniaka. KOKO, czy ty zaczynasz za każdym razem od tej samej strony? Nie, ja to muszę sprawdzić. Nie ma żadnego wyboru. Dam ci jeszcze raz tę serię. Ja muszę sprawdzić, czy ona na pewno wie, co robi. Masz. Nie, nie zaczynaj. Dobra. Ona po prostu wie, co dobre. Dobra, mamy kolor skóry i wpisałam tak. Mamy biały, mamy czarny. Czarny typu karnacja ludzi na przykład z Afryki, a nie czarny, czarny, jak kolor. Opalony, bo nie miałam pojęcia, jak się mówi na ludzi takich, wiecie, na przykład z Meksyku. Oni nie są czarni, oni są biali, oni są tacy, tacy opaleni. <laughs> Proszę mi nie dojeżdżać w komentarzu za poprawność. I żeby było śmieszniej, to dodałam jeszcze zielony. Mam nadzieję, że nie wybierze tego, tylko dlatego, że to jest inna kartka. Siadaj. Wybierasz kolor skóry. Zielony, opalony, czarny, biały. Masz.
Opalony. Ej, czy ona tworzy Krzysia? On robi palonego, umięśnionego mężczyznę. Jak na razie to jest 100% Krzysiu. Wygrał opalony. No, muszę wam przyznać, że Koko ma dobry gust. Mówię, że jaki właściciel, taki pies. Co by jej dać teraz jeszcze do wyboru? Może dam kolor włosów naturalny, jakiś farbowany i ombre. Ja sobie dobiorę, jaki będzie najbardziej tam pasował. Zgadzasz się? Zaczęła się cieszyć. W ogóle na podłodze nadal mam pozostałości po malowaniu Zoro, więc wybaczcie mi za to, jak są jakieś plamki albo włosy od niej, bo mimo wszystko ona się tu kręci. Każdy, kto ma psa, rozumie, o czym mówię. Kokuś, będziesz wybierać kolor włosów. Wracaj tam na swoje miejsce. No, idź tam, idź. Siadaj. Ombre, farbowane, naturalne. Masz. Ombre. Okej. Dobra, to wybierzemy jeszcze raz. Skoro wybierałaś ombre, to musisz wybrać, czy to będzie farbowane. O. To będzie farbowane. To będzie farbowane ombre. Czy to... Przestań. Stój. Czy to będzie farbowane ombre, czy to będzie ombre naturalne? Siadaj z powrotem na swoje miejsce. Jeszcze raz wybierzesz to samo. Farbowane, naturalne. Masz. Naturalne ombre. Jeszcze w kwestii wyglądu włosów, to zapomniałam się jej spytać, jakiej długości mają być. Więc mamy krótkie do ramion i mamy długie. Krótkie do ramion, długie. No masz. Krótkie. A tego zapomniałaś. Krótkie włosy z naturalnym ombre. Fajnie by było, jakby jeszcze mi wybrała styl, w jakim on się ubierze. I bardzo bym chciała, żeby opcją było wojownik. Chciałabym coś takiego narysować po prostu, więc dam jej to do wyboru. Damy jej jakiś styl, niech będzie jakiś kawaii, niech będzie styl goth, ale ten taki nie got got, bo pewnie ludzie będą się rzucać, tylko ten taki, wiecie, instagramowy got. <laughs> Niech będzie styl taki sportowy slash luźny, dres, bluza tego typu, oficjalny, koszula, garnitur, techwear. Będziesz wybierać styl ubioru. Mamy kawaii, oficjalny, mamy techwear, mamy wojownika, mamy sportowy luźny. Co to była za reakcja? I got. Dużo, to oznacza dużo serków. Proszę dokonać wyboru. Masz. Co? Wojownik. Czy ona próbuje tutaj stworzyć Krzysia? Przysięgam. Wojownik. Okej. Może ona podsłuchuje. Ja mówiłam, że chciałabym to narysować. Ostatnie dwa wybory. Będziesz wybierała kolor oczu. Zawęziłam to tylko do ciemnych i jasnych, żeby nie było, że wybiera te, które ma najbliżej mordy. <laughs> To dam je mniej więcej takiej samej odległości. Masz. Jasne oczy. I ostatni twój wybór to będzie make-up. Czy będzie miał make-up, czy nie będzie miał make-upu? Masz. Nie ma make-upu. Ciekawa OC, powiem wam. Rysuję opalonego, umieśnionego mężczyznę o krótkich włosach, z ombre, naturalnym, bez make-upu, który ubiera się jak wojownik.
Wow, musicie przyznać, mój pies dobrze wybrał. Zrobię go najprzystojniejszego jak się da. Taki jest plan. I skoro go stworzę, to może tak być, że będę go używać. I może ten mężczyzna dołączy do uniwersum moich OC. Zależy jak wyjdzie. Bo pasuje. Jak będę go rysować, to pomyślę sobie o lore jego i wam powiem. Tak jak obiecałam, tak zrobiłam. W tle leci speedpaint i na końcu tego speedpaintu jest napisany zły wiek, bo na początku po prostu dałam mu randomowy wiek, dałam mu chyba 35 lat, ale po dłuższym przemyśleniu stwierdziłam, że to by było trochę creepy, że tak powiem. Więc zmieniłam ten wiek. Ta postać ma już 28 lat, więc tak. Postać została wymyślona przez mojego psa. Mój pies ma świetny gust. Bracia, ten OC, co powstał, to najprzystojniejszy, najpiękniejszy mój OC, jaki mam. Wrzuciłam go już na serwer i zdecydowanie spodobał się. I tak, kto to jest? Jest to Michał. I tak jak już wspominałam, ma 28 lat. Jest on rasy ognia. Jako że jest rasy ognia, to od wieku 12 lat jest on trenowany w boju, to jest w walce glewią, w walce wręcz i we władaniu ogniem. Ponieważ każda osoba władająca ogniem, czy tego chce, czy nie, no to musi przejść dwuletni trening, żeby nie było, że wiecie, nie potrafi tego kontrolować, kogoś przypadkiem skrzywdzi albo zmarnuje swój potencjał. I tak się stało, że Michał akurat miał wyjątkowe predyspozycje w tym zakresie, więc postanowił on szlifować swoje umiejętności dalej po ukończeniu tego treningu i poświęcić swoje życie w obronie kraju. Gdy ukończył 18 lat, dołączył on do wojska Królestwa Ognia. Był on na początku najniższy tam stopniem, ale przez swoje zaangażowanie i talent piął się on szybko po szczeblach kariery i zajął mu tylko 5 lat, żeby zostać przydzielonym do szkolenia młodszych użytkowników rasy ognia. Tych, którzy muszą przejść ten obowiązkowy dwuletni trening, o którym wspominałam. I był on świetnym nauczycielem, ale zdecydowanie marnował swój potencjał. W tym czasie Krzysztof trenował ze swoim prywatnym nauczycielem, ale przez to, że Krzysztof, tak jak pewnie wiecie lub nie wiecie, jak jeżeli nie wiecie, to jest film poświęcony moim OC, gdzie tłumaczę lore Krzysztofa, kim on jest, bla, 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 bla. Krzysztof jest najlepszej krwi i jest on bardzo zaangażowany w treningi, więc bardzo szybko tego swojego nauczyciela, swojego mentora przewyższył i ten obecny nauczyciel już nie mógł go niczego więcej nauczyć, bo po prostu Krzysztof z łatwością go pokonywał. A więc rozpoczęto poszukiwanie nowej osoby, która mogłaby szkolić Krzysztofa. I jak można się domyślić, z wielu osób wyłoniono najlepszą, czyli właśnie Michała. I Michał w wieku 25 lat został nauczycielem Krzysztofa. W tym czasie Krzysztof miał 18 lat. Michał przekazał Krzysztofowi całą swoją wiedzę i został na stałe jego nauczycielem. Krzysztof w czasie nauki zrobił ogromny postęp w władaniu glewią, ale nigdy nie udało mu się przewyższyć albo chociażby dorównać umiejętnościami Michałowi.
Michał totalny kozak w władaniu glewią. Ale jako że Krzysztof jest tej najlepszej krwi, jedyny sposób, żeby mógł pokonać Michała w boju, to właśnie przy użyciu ognia. Musiał połączyć glewię plus ogień i wtedy Michał przegrywał, ale samą glewią nie był w stanie go pokonać, bo Michał to koks, tak jak wspomniałam. <laughs> Ale ogniem najlepiej w całym królestwie włada Krzysztof, ma najpotężniejszą moc, więc Michał jako zwykły poddany tą moc ma o wiele, wiele mniejszą. Mężczyźni w pewnym momencie spędzali ze sobą całe dnie trenując. Michał nigdy nie miał tak zaangażowanego podopiecznego. Imponowało mu to, jak bardzo Krzysztof podchodzi poważnie do ochrony kraju i mieli oni tą samą patriotyczną iskrę w sercu. I Michała rozpierała duma, że może on trenować przyszłego króla, więc bardzo się do tego przykładał. Oboje mężczyzn darzyło się ogromnym szacunkiem i byli ze sobą całkiem blisko. <laughs> Jeżeli oglądaliście film o Janie, innym moim OC, to wiecie, że w pewnym momencie Jan zachorował. W tym czasie Krzysztof zaczął zaniedbywać treningi. Michał w tym czasie wspierał go na tyle, na ile jego niska pozycja mu pozwalała. No bo nie mógł mu tam wbić na chatę i mu powiedzieć: spoko ziomek, wszystko będzie okej, bo on po prostu jest zwykłym poddanym, który trenuje Krzysztofa. On nie jest nikim wysoko postawionym, więc nie ma dostępu do królewskich komnat, w których w większości Krzysztof wtedy przesiadywał. I tak, Michał nie miał za złe tego, że Krzysztof nagle przestał uczęszczać na treningi, ale brakowało mu zdecydowanie ich wspólnie spędzanego czasu. W tym czasie, kiedy Janek chorował, Krzysztof nie trenował, Michał wrócił do trenowania tych młodych użytkowników ognia, żeby się czymś zająć. Kiedy doszło do domniemanej zdrady królestwa przez Krzysztofa, Michał akurat wracał z pracy. Ich drogi skrzyżowały się podczas ucieczki Krzysztofa. Wieść o śmierci pary królewskiej jeszcze się nie rozeszła, więc Michał nie był świadomy, co się właśnie stało. Widział on tylko Krzysztofa roztrzęsionego, poranionego i brudnego. Na pewno był zdziwiony tym widokiem, więc spytał się, co się stało. Ale Krzysztof był w takim szoku, że żadne słowa nie przeszły mu przez gardło i bez wyjaśnienia zbiegł, pozostawiając Michała bez odpowiedzi. Po jakimś czasie Michał, jako jeden z najlepszych wojowników w kraju, został przydzielony do straży Jana i nudzi go ta praca niemiłosiernie i tęskni on za czasami, kiedy mógł trenować z Krzysztofem. Co do charakteru od pana Michała, jest on spokojny, poważny i bardzo oddany swojej pracy. Jest on lojalny i gdyby on nadal służył Krzysztofowi, w jego obronie mógłby oddać nawet życie. Jest on ambitny, ale zna swoje miejsce i nie ma żadnego problemu w służeniu innym.
I nie podoba mu się to, co Jan wyprawia z krajem, ale nie ma on nic do gadania, jako że jest on tylko strażnikiem, no bo co on może zrobić? Nie ma żadnej mocy sprawczej w tym zakresie. Zamiast dumy z tego, że jest rasy ognia, raczej czuje w pewnym sensie teraz wstyd przez to, że cały świat postrzega ich jako bezlitosnych tyranów, przez to, co właśnie Janek wyprawia, ale w obliczu zagrożenia jest gotów bronić swojej ojczyzny. Po ucieczce Krzysztofa wiele myślał on o tym, że Krzysztof w żadnym stopniu nie wytłumaczył się z tego, co zrobił. Poczuł się wtedy nieważny, bo mimo, że mieli ze sobą bliską relację, no to on po prostu został opuszczony bez żadnego słowa. Ale zaakceptował decyzję księcia, bo nie miał on przecież żadnego obowiązku mu się tłumaczyć, bo Michał jest zwykłym poddanym, tak? Ale mimo wszystko trochę go to boli, tak? Jeżeli chodzi o relację, jaką miał z Krzysztofem, to tak jak wspominałam, byli oni ze sobą blisko, ale oczywiście Michał traktował Krzysztofa z należytym szacunkiem. Mimo tego, że dzieliła ich ogromna różnica klas, to Krzysztof nigdy nie wywyższał się w stosunku do Michała i traktował Michała jako takiego mentora, ale też przyjaciela. Jeżeli inicjatywa wyjścia po treningach gdzieś wyszła ze strony Krzysztofa, to Michał się zgadzał, ale sam z siebie nigdy czegoś takiego nie proponował, mając z tyłu głowy, że taka relacja zwykłego podwładnego z królem byłaby nieodpowiednia. On znał swoje miejsce i nigdy nie próbował przekraczać tych granic. Krzysztof wiele razy tłumaczył mu, że nie musi go aż tak poważnie traktować i żeby traktował go jako bardziej przyjaciela, ale i tak Michał nigdy nie przekraczał granicy poddany król z szacunku właśnie do jego osoby. Chociaż pewnie gdyby różnica klas społecznych nie byłaby tak ogromna w alternatywnym świecie, to byliby oni znacznie, znacznie bliżej. Ale taka różnica istniała. <laughs> Krzysztof, ten, który zbiegł, jest typem osoby, która raczej nie wyżala się innym i swoje smutki zatrzymuje dla siebie, żeby nie obarczać nimi innych, ale Michał znał go na tyle, że gdy gryzło coś Krzysztofa, to on od razu wiedział. I nie przekraczając granic, próbował, nie narzucając się, jakoś go tam pocieszyć. Michał jest stoickim, poważnym facetem. Z charakteru przypomina trochę Arkadiusza i może dlatego właśnie Krzysztof się tak łatwo z Arkadiuszem zaprzyjaźnił, bo Arkadiusz i Michał są dosyć z charakteru podobni, więc może tak być. Michał uważa, że obowiązkiem każdego mężczyzny jest ochrona słabszych i bardzo gardzi niepotrzebną przemocą oraz wykorzystania swojej siły w celu krzywdzenia innych albo zastraszania. I takie wartości też wpoił Krzysztofowi. Krzysztof także się tym brzydzi i świadomy swojej mocy wykorzystuje ją tylko w niezbędnych przypadkach i unika konfliktów. Jeżeli oglądaliście filmik o Krzysztofie, to o tym wiecie. I on właśnie nabył te wartości od swojego ojca i od Michasia. Obecnie Michał myśli o przyszłości swojej i kraju. Nie wie, co zrobić ze swoim życiem, bo służba dla kraju kłóci się z jego kodeksem moralnym, ze względu na to, jaki terror prowadzą. Jeżeli znacie lore, to wiecie, że Królestwo Ognia W tym momencie prowadzi bardzo zażarte wojny z innymi krajami i jest to w dość okrutny sposób. <laughs> Ale jednocześnie jest to jego ojczyzna, którą chce za wszelką cenę bronić, więc jest on rozbity i nie ma nikogo, w kim mógłby mieć oparcie i mógłby się wyżalić i poradzić. I to był Michaś. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podoba taka nowa OC. Wygląda on w ten sposób. Myślę, że udało mi się. Jest on hot. <laughs> To przyznajcie, jest on piękny. Jeżeli chodzi o ombre, zrobiłam mu brązowo-szare tutaj. Tutaj ma trochę szarości. I uznajmy, że on tutaj ma tak trochę szaro, ze względu na to, jak stresujące ma on życie. To zaczął w młodym wieku siwieć, bo da się tak. Niektórzy siwieją bardzo młodo i załóżmy, że to jest jeden z tych wypadków. Jak widzicie, jest tutaj poprawiony, on ma 28 lat, nie ma 35. Ma on w łapie glewie i jest to rozbity, piękny mężczyzna. Pewnie będziecie pytać, nie, nie ma on żadnej żony, nie <laughs> ma on żadnej rodziny, służy on dla Jana. Czy spotka kiedyś Krzysztofa? Myślę, że tak i staną naprzeciwko siebie, tym razem w prawdziwym boju. Jestem ciekawa, kto by wygrał. Czy Krzysztof byłby w stanie walczyć naprzeciwko swojego starego przyjaciela, czy ograniczyłby się on? Bo pamiętajcie, że jeżeli on by się ograniczał, to by przegrał. Nie pamiętam, czy o tym mówiłam, ale Michał nie rozumiał motywów, jakimi Krzysztof się kierował, kiedy domniemanie popełniał zbrodnie na swoich rodzicach. Więc trochę mu to śmierdzi. Nie pamiętam, czy o tym wspominałam. Jeżeli nie, to teraz wspominam, że on jest podejrzliwy w tym temacie i zwłaszcza, że nie dostał żadnych wyjaśnień od Krzysztofa. I teraz pytanie, komu będzie wierzył, jeżeli rzeczywiście się spotkają i Krzysztof mu powie, to nie tak jak myślisz, kotku. <laughs> I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się Michaś podoba. Jest to oficjalnie jeden z moich OC. Śmieszy mnie, że stworzył go tak naprawdę pies. Mi się on osobiście bardzo podoba. Jest to jedna z moich ulubionych OC. Jest on dosyć prosty, trzeba przyznać. Jest prosty, ale to nie jest główna postać. To jest postać raczej poboczna. Dawny przyjaciel Krzysia. Następna OC, jaka powstanie, wybierzecie wy. I jest już głosowanie na moim serwerze. Na moim serwerze jest kanał, który się nazywa Głosowanie OC i tam można głosować. Tak samo jak Koko głosowała, tylko wy nie dostajecie żadnego serka, <laughs> tylko klikacie wasz wybór. Dodatkowo będzie jeszcze jedno głosowanie na Instagramie, nie powiem wam kiedy, bo nie wiem. Będą dosłownie te same pytania, które są na serwerze i potem zliczę głosy z Instagrama i z serwera i powstanie filmik, gdzie tworzę kolejne OC. Więc jeżeli chcecie brać w tym udział, to zapraszam na mój serwer Discord, jest link w opisie i zapraszam też na mojego Instagrama. Tutaj macie nazwę. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się. Pa, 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 pa.